Dzień dobry, jestem w miejscowości Bałcyny. Dzisiaj jest 20 marca 2020 rok. Jestem na plantacji rzepaku ozimego odmiany Alasko. Alasko to odmiana zarejestrowana w 2017 roku. Cechuje się odpornością na specyficzne rasy kiły. Także jeżeli mamy kłopoty albo spodziewamy się kłopotów na polu z występowaniem kiły, rozwiązaniem jest oczywiście nasza odmiana Alasko. Alasko cechuje się naprawdę super mrozoodpornością. Może w tym roku nie jest to tak ważne, ponieważ nie było praktycznie zimy wcale, no ale jest to bardzo ważne. Również cechuje się bardzo wysokim plonem. Dzięki temu mamy pewność, że uzyskamy wysoki plon nasion. Tutaj w Bałcynach mamy zasianą odmianę Alasko w systemie pasowym. Widać właśnie wyraźnie jeszcze fajne rzędy. Ta odmiana, myślę, że się tutaj sprawdzi bardzo dobrze. Jeżeli ktokolwiek chciałby zobaczyć tą odmianę, bardzo łatwo ją zlokalizować. Postawiłem tablicę właśnie przy drodze i jest to pole 90-hektarowe. Także jest bardzo dobrze widoczne. Będę zdawał relacje z tego pola, jak sytuacja się rozwija w całym sezonie.